Przez lata ta kobieta pracowała jako starszy sierżant, tym bardziej ze względu na swój status zszokowała świat, gdy wyznała, że pod ziemią rząd ukrywa tajne podziemne tunele, w których znajduje się m.in. więzienie. Ale nie jest to więzienie tylko dla ludzi. Jej historia wywołała wiele emocji, ale czy ostatnio udało się ją udowodnić? Pod ziemią nagrano bardzo zagadkowe przestrzenie. W grudniu 2020 roku powstał trzyodcinkowy film dokumentalny skupiający się na pamiętnikach oficera wojskowego Jesse'ego Marcela seniora, który był tym samym człowiekiem, który kierował dochodzeniem w sprawie tajemniczego incydentu w Roswell w lipcu 1947 roku. W dokumencie padło zaskakujące zdanie Marcela na temat pewnego znaleziska w Nowym Meksyku. Zdaniem mężczyzny nie zostało to wykonane ludzkimi rękami. I wtedy temat Roswell raz jeszcze stał się tak popularny i silny, bo właśnie osoba, która prowadziła dochodzenie w sprawie Roswell, wyznała, że wierzy w obce cywilizacje i ich ogromny wpływ na Ziemię. Matilda O'Donnell McElroy była jedną z pierwszych kobiet żołnierzy podczas II światowego konfliktu i służyła jako starszy sierżant. Kobieta była pielęgniarką. W 2007 roku 83-letnia Matilda skontaktowała się z ufologiem Lawrence'em Spencerem, aby podzielić się z nim swoją historią o UFO, zanim odejdzie z tego świata i nikt już nie pozna faktów na temat Roswell. Nigdy nikomu nie powiedziałam, co zrobiłam, wyznała pielęgniarka. Do tej pory nikomu o tym nie powiedziałam. Powiedziałam, że grozi im coś złego, jeśli będą znali cały sekret. Muszę uważać na to, kto wie, ponieważ oni chcą, żeby prawda nie wyszła na jaw jeszcze przez dekadę lub dwie. Przez te wszystkie lata myślałam, że moce, które są w naszym rządzie, wiedzą lepiej, jak powinno to wszystko wyglądać. Choć miałam chwilę, gdy podejrzewałam, że władze bardzo się myliły, wierząc, że ukrywanie tego wszystkiego to dobry krok i ludzie nie są gotowi, by to widzieć. Chronią ludzkość przed wiedzą, że inteligentne formy życia pozaziemskiego nie tylko istnieją, ale kontrolują Ziemię i atakują od dawna. Kiedy Matylda była kierowcą wojskowym, jej obowiązkiem było odwiedzanie miejsc katastrofy. Kiedy niezidentyfikowany obiekt spadł z nieba i wywołał chaos, podczas jednej z tych wizyt Matylda widziała, że spadło tam coś większego niż tylko metal. Gdy przybyła na miejsce, ujrzała obcego. Kobieta niezdolna do rozmowy z tą istotą ze względu na bariery językowe i odmienną biologię, spróbowała innego podejścia.
Próbowała telepatii. Gdy spróbowała się przywitać, w myślach nagle w jej głowie pojawiła się wizja. To była intensywna wizja dwóch przerażająco dużych stworzeń walczących w ciemności. Potem nagle oficer wpadł na polanę, na której rozbił się statek. To wydarzenie zmieniło jej życie na zawsze i sprawiło, że zaufano jej na tyle, że powierzono jej później innego kosmitę. Tym razem jednak była to kosmitka, którą nazywano na Ziemi Tessa. Funkcjonariuszka, oficer Kawit, wpadła na pomysł, aby była odpowiedzialna za obserwowanie i komunikowanie się z tą istotą. Wtedy Matilda była bardzo szanowana w pracy i wielokrotnie awansowała ze względu na sukces jako tłumaczka między dwoma kulturami. Podczas dalszej komunikacji Matylda dowiedziała się, że ocalały kosmita ma tak naprawdę na imię Earl. Nasza komunikacja nie składała się z mowy potocznej w konwencjonalnym znaczeniu. Rzeczywiście ciało obcego nie miało nawet ust, przez które mógłby mówić. Nasza komunikacja odbywała się wyłącznie poprzez kontakt telepatyczny i empatyczny. Na początku nie mogłam jasno zrozumieć Earl. Mogłam postrzegać obrazy, emocje i wrażenia, ale trudno mi je było wyrazić werbalnie. Kiedy Earl nauczyła się angielskiego, była w stanie dokładniej koncentrować myśli, używając symboli i znaczeń słów, które mogłam zrozumieć. Nie mogła mówić, ale dzięki poznaniu języka nasz telepatyczny kontakt stał się bardzo łatwy. Nauka angielskiego była dla mnie wielką frajdą. To było bardziej dla mnie niż dla niej. Obcy powiedział Matyldzie, że ich misja na Ziemię ma charakter eksploracyjny i że szukają zasobów i możliwości zdobycia różnych potrzebnych dóbr na Ziemi. Matilda opisała wygląd Earl jako humanoidalne stworzenie, którego ciało było wielkości bardzo młodego człowieka. Z czasem Matilda dowiedziała się jednak, że to stworzenie nie jest żywą istotą, ale tak naprawdę zostało stworzone przez naukowców z kosmosu, aby służyło jako ich marionetka na tym świecie, biorobot, kontrolowany przez cały czas za pomocą pilota, a jego tkanki zostały wykonane z syntetycznego materiału. Kosmitka powiedziała, że ich baza nazywa się siłami ekspedycyjnymi i znajduje się w pasie asteroid. Pielęgniarka zauważyła, że celowo kosmitka unika podania dokładnej lokalizacji swojego świata. Earl nazwała swoją cywilizację bardzo potężną, niezwykle starożytną, a przede wszystkim ich jedynym celem był postęp. Matilda starała się mocno kontrolować swoje myśli, gdyż bała się, że może podać jakieś poufne dane kosmitce przez telepatię. Z drugiej strony wyznała, że starała się do minimum ograniczyć informacje, które otrzymała od kosmitki i mało mówiła swoim przełożonym. Z czasem przestała ufać, że mają takie dobre intencje w stosunku do kosmitów.
Kiedy Matilda zapytała Earl, jak długo odwiedza Ziemię, odpowiedziała: na długo przed pojawieniem się człowieka. Wtedy Matilda dowiedziała się, że Ziemia to mała planeta na skraju gwiazdy galaktyki. To sprawia, że Ziemia jest bardzo odizolowana geograficznie od bardziej skoncentrowanych cywilizacji planetarnych, które istnieją bliżej centrum galaktyki. Te oczywiste fakty sprawiły, że Ziemia nadawała się tylko do użytku jako ogród zoologiczny lub botaniczny, lub do bieżącego użytku, jako klatka dla tych, którzy dopuścili się zła, ale nic więcej. Około 30 tysięcy lat temu Ziemia zaczęła być wykorzystywana jako wysypisko i klatka dla tych obcych istot, które uważano za złe i niegodziwe. Te stworzenia zostały schwytane, elektronicznie uwięzione i przetransportowane na Ziemię z różnych części kosmosu. Podziemne stacje, w których te stworzenia nadal są przetrzymywane, powstały na Marsie, ale również na Ziemi, w górach Rwenzori w Afryce, w Pirenejach między Hiszpanią a Francją oraz na stepach Mongolii. Matilda dużo rozmawiała z Earl, ale w pewnym momencie kosmitka po prostu zastygła i już się nie wybudziła. Coraz głośniej jest o tajemniczej internetowej historii, według której istnieje coś w rodzaju tajnego miejsca pod ziemią, a może wręcz na innym planie. Ma to być ciąg komnat, prawdziwy labirynt, gdzie trafiają ludzie, którzy wpadną w pułapkę. Brzmi to po prostu jak straszna historia. Ale ostatnio pewien mężczyzna, jak twierdzi, odkrył w Parku Narodowym pod drzewem schody, które prowadzą do ukrytych przestrzeni, gdzie co dziwne jest światło. Czy to nagranie wiąże się z historią o wymiarze, gdzie znikają ludzie? Czy to nagranie wiąże się z historią starszej sierżant, która twierdziła, że w środku ziemi są więzienia nie tylko dla ludzi?
Anioły nagrane w Izraelu. Link do nagrania w opisie.